Czego się pan śmieje?
Z czego? Nie z czego, moi państwo, tylko z kogo? Z was się śmieję, z was!
Panie!
<laughs> Milczeć, sapristi, z was się śmieję, z was! <laughs> Elita, elita, otóż oświadczam wam, że wasz mąż stanu, wasz wielki człowiek, wasz Nikodem Dyzma to oszust, łajdak, hochsztapler i kompletny kretyn. Idiota, który nie ma zielonego pojęcia nie tylko o ekonomii, ale i ortografii. Spójrzcie na jego gębę, na jego prostackie maniery. Przecież to skończony tuman. <laughs> Daję słowo honoru, że nie tylko w żadnym Oksfordzie nie był, ale nie zna również żadnego języka. To wy sami wywindowaliście to bydle na piedestał.
Przepraszam za tak długą ciszę. 50. rocznica śmierci Bruce'a. Wszystko się nieco przedłużyło. Droga z Seattle długa, do tego z przystankami. Czasu na rozmowy i analizy było za to wiele. Dziś znowu zepsuję Państwu chyba humor. Obiecuję jednak, że to biczowanie potrwa tylko do wyborów. Po wyzwoleniu rozmawiać będziemy już o innej Polsce. A teraz adrem. Rzekomy pucz Prigożyna okazał się kolejną rosyjską maskirowką, inscenizacją pod naiwnych. Wśród nich jak zwykle w komplecie asy naszej polityki, eksperci i byli dowódcy i niewiarygodne głupoty, które wygadywali, w tym osoby, które w razie W odpowiadać mają za nasze bezpieczeństwo. Strach się bać. Te ich brednie o puczu i tym, co czeka Prigożyna, już nie żyje, nie dożyje rana, potem tygodnia. Co oni w ogóle wygadują o tej wojnie, jej przebiegu, Putinie? Wstyd i przerażenie, że tacy ludzie mają nas bronić. Od siebie dodam tylko to, co wie każdy średnio rozgarnięty licealista. Gdyby Gienia wpadł na pomysł prawdziwego puczu, nie ujechałby nawet 10 kilometrów i zostałaby po nim jedynie plama. Tymczasem jego Muppet Show zdążyło dotrzeć 200 kilometrów przed Moskwę. Akurat tyle, aby bezpiecznie odbić na Białoruś, gdzie byli oczekiwani. Temat następny. Enerhodar. Z dużej chmury mały deszcz. Nic istotnego się nie wydarzyło. Wygląda, że pogrążono herojam palcem. Jeszcze jeden atak na tę elektrownię i po pomocy zapowiadana tygodniami kontrofensywa. No cóż, szkoda gadać. Dramatyczne straty w ludziach i sprzęcie, a obawiam się, że najgorsze dopiero przed nami. Dla nas, Polaków, najważniejsze, aby Rosja nie poszła dalej, nie odebrała Odessy i nie odcięła Ukrainy od morza.
Bo wtedy czekają nas kłopoty, o jakich Dudzie się nie śniło. Jeśli nie dojdzie do poważnych ataków na Krym, może dalej nie pójdą. Oby. Szczyt NATO w Wilnie nie otrzeźwił ekipy Zełenskiego. Rozkoszne towarzycho z Kijowa, jak on je zwie, moja świta, tańcuje dalej za cudzą kasę. Niedługo namnożą więcej synekur niż ma armia USA. A to wszystko kosztem życia tysięcy biednych Ukraińców, którym nie udało się wykupić od zesłania do grup szturmowych. Nie mieli po prostu za co. Sukcesy odnoszą jedynie bataliony zagraniczne, zwłaszcza Monako, Kanada, Niemcy i Polska. O ile dzieci oligarchów w Monako czy banderowcy w Kanadzie interesują nas mniej, o tyle dwa ostatnie bardzo. Sytuację w Polsce znamy. Większość zaczyna już pomału rozumieć, co na nasz kraj sprowadził Kaczyński z Dudą. A ponieważ moim psim obowiązkiem jest informowanie państwa o tym, co się naprawdę dzieje w świecie, tym prawdziwym, informuję, czyli demaskuję kłamstwa kaczystów i prawactwa. Powtórzę też opinię z wiosny. Największymi ofiarami wojny na Ukrainie okażą się ostatecznie Polska i Niemcy. My już zostaliśmy ukąszeni. Jedynym ratunkiem jest teraz tylko silna odtrutka, zwycięstwo opozycji, oczyszczenie jej z agentury, natychmiastowa zmiana polityki zagranicznej i porządki w kraju, czyli uprzątanie syfu, jakiego narobiła banda Jarosława K. Niemcy otwierają oczy szybciej niż my. Korzysta na tym niestety głównie AfD. Jeśli rządząca koalicja nie zatrzyma szaleństw pomocy i rozdawnictwa kosztem własnych obywateli, dojść może do niepokojów jeszcze za obecnej kadencji. Ludzie nie wytrzymują już tej paranoi. Kraj zalany rzekomymi uchodźcami wojennymi, z trizubem na pasku, pod jobsami coraz dłuższe kolejki kolejnych amatorów 850 euro co miesiąc z Afriko, a dla rodowitych Niemców nawet i w tafel zostają resztki. Za to pełne uchodźców i towaru autokary i pociągi kursują w te i we w te. Do tego jeszcze Polska i Czechy, jak zwą to kłamcy z PiS, wpychają im dziesiątki tysięcy nielegalnych imigrantów z innych krajów świata. Mówiąc żarynem, Polska prowadzi hybrydowe ataki na Niemcy, sąsiada i partnera z NATO, który w dodatku pomaga Ukrainie więcej niż my. Turystyka wojenna kwitnie.
Polityczny rachunek za to wystawiony zostanie niebawem. W Polsce być może już w październiku. Uczulam więc opozycję, aby uważała na tak zwanych kowali i pozostałą agenturę ludzi, którzy perfidnie kują nam narodową tragedię. To nie nasza wojna i nie wciągajcie w nią nas, dranie. Polacy nie chcą też żadnego Ukropolu, ruki bier od Polszy albo wynocha za Bóg. Na 400 tysiącach kilometrów kwadratowych nic się tam nie dzieje. Ta najdziwniejsza wojna w dziejach w ogóle zaczyna przypominać chuligańskie ustawki. Obie strony z góry wiedzą co, gdzie i jak będzie atakowane. Nie wiadomo tylko co przez kogo. Marnym pocieszeniem jest fakt, że prawie nie giną cywile. Nie było jeszcze takiej wojny w historii ludzkości. Życie na froncie tracą za to tysiące czyichś ojców, mężów i synów, często dosłownie dzieciaki. Do tego dochodzą porachunki wewnętrzne, o których mało się mówi, a których skala jest ogromna. Ilość rannych i chorych rośnie zatrważająco. Wielu z nich trafi do nas. W kilku krajach służba zdrowia już sparaliżowana jest pacjentami. Zjeżdżają tam i kurują się na koszt gospodarzy całe rodziny, nierzadko kilkupokoleniowe. Od pilcfusów aż po uzębienie. Budżety walą się pod ciężarem kosztów ich leczenia. A pamiętajmy, że zbrodniarze z PiS doprowadzili do tego, że w Niemczech leczą się też dziesiątki tysięcy Polaków. Turystyka socjalna ze wschodu przybrała monstrualne rozmiary. Okazało się, że pracuje ledwie 18% uchodźców, mimo iż posiadacze ukraińskich paszportów dostają nie tylko z mety wszystko free, ale i wolno im od zaraz legalnie pracować. W przeciwieństwie do, jak zwą ich prawackie kretyny, inżynierów i lekarzy spoza Europy. Im pracować nie wolno. Frustracja i gniew społeczeństw na Zachodzie niebezpiecznie szybko narasta. W graniczących z Polską landach Niemiec AfD może przejąć władzę już podczas najbliższych wyborów. A ta partia żąda nie tylko natychmiastowego przerwania dozbrajania Ukrainy, nie tylko zniesienia sankcji wobec Rosji, nie tylko wznowienia handlu dającego zatrudnienie tysiącom ludzi i powrotu do normalności, czyli do niskich cen dzięki tanim surowcom z Rosji. AfD i ich wyborcy uważnie śledzą również to, co bandyci Kaczyńskiego wygadują na temat Niemiec, państwa, w którym pracują miliony Polaków, a kilkanaście milionów żyje dzięki polsko-niemieckiej współpracy gospodarczej.
Choć brzydzę się brunatną zarazą, to fenomen AfD doskonale rozumiem. Ten kraj już więcej nie udźwignie. Jeśli szaleństwo Kijowa nie zostanie powstrzymane, jeśli świta dalej podrzucać będzie Unii na utrzymanie kolejne wuchty swoich obywateli, w którymś z nowych landów dojść może do tragedii. Ludzie nie wytrzymają. Czy Kijów tego nie czuje? Nie rozumie tego, co kuma gimnazjalista? A tak ludźmi to jedno, drugie to bezczelna roszczeniowość. Niedawno jeden z cwaniaków ze świty Zełenskiego pogroził palcem krajom, które ich utrzymują. My bardzo dobrze wiemy, kto czym dysponuje i ile czego dokładnie ma. Fajno, co? Za chwilę, gdy jeszcze bardziej przegną pałę, świat może stracić cierpliwość i ochotę na dalszą pomoc. A wtedy biada, w miesiąc będzie po wszystkim. I paka. Europa nie jest już w stanie przyjmować kolejnych naciągaczy i darmozjadów. Tygiel wrze. Powtarzam od lat, Unię wykończy nie biurokracja, nie zieloni, lecz zalew imigrantami. Brunatne świnie, rasiści, faszyści i reszta naziolstwa tylko na to czekają. Zdobędą dzięki temu władzę i mamy wtedy powtórkę sprzed 100 lat. Rozmodleni patrioci i nacjonaliści doprowadzą do wojny, po której z Europy zostaną zgliszcza. Historia już się powtarza i znów jak poprzednio zaczyna od Włoch. Obronić się ma szansę jedynie w pełni zjednoczona, sfederalizowana Unia ze szczelnymi granicami i mądrą polityką imigracyjną. Inaczej wkrótce na zalew Ukraińców nałożą się nowe milionowe fale uchodźców z Afryki i Azji, a wtedy wystarczy iskra. Przygotowania do ataku trwają. Zobaczmy, co dzieje się w Afryce. Prorosyjskie siły przejęły władzę w kolejnym kraju. Oszalały tłum macha ruskimi flagami i wykrzykuje do kamer: Rosja, Rosja. Teraz do rzucenia kolejnych milionów na Unię Putin nie będzie już nawet potrzebował Erdogana. A pamiętam czasy, gdy imigracja była pod kontrolą. Jak w stanie wojennym to my napadliśmy Europę. Jak uderzyliśmy solidarnościową hołotą. Karciarze, złodzieje i reszta steropianowego warcholstwa narobiła Polsce syfu wszędzie, gdzie tylko dotarli. Pod koniec lat 80. poszedł drugi atak, też głównie na Niemcy. Pamiętam go doskonale, bo sam w nim uczestniczyłem. Zaatakowaliśmy Austrię, RFN i Berlin Zachodni jednocześnie. Oj, działo się. Książkę można by napisać. Pamiętam nawet Rydzyka, jak zbierał kasę pod kościołem. Bez podgardla jeszcze był, ale chytre oczka już miał.
No i ostatni nasz atak, ten po wejściu do Unii, trwający właściwie do teraz. Okej, wydoiliśmy ich sporo, bo było nas po prostu najwięcej. Ale to i tak nic w porównaniu z tym, co dzieje się obecnie. My dostawaliśmy grosze w stosunku do kwot, jakie doją dziś Ukraińcy. Poza tym dojących Niemcy Polaków było dużo mniej. Szybko też stawaliśmy na nogi, usamodzielnialiśmy się, podejmowaliśmy pracę, gewerby. A teraz? Miesięczna kasa dla pic uchodźców większa niż niektóre niemieckie babcie dostają ręciny. Kpina z własnych obywateli. Jeszcze ta bezczelność i roszczeniowość. Coś jak Kijów Society, tylko w mikroskali. A przecież większość to nie głupi ludzie. Dlaczego tak postępują? Czy nie rozumieją, jak są postrzegani? Dziwne. Ale ich można jeszcze jakoś zrozumieć. To z biedy. Do tego przybyli z jednego z najbardziej zgniłych i skorumpowanych państw świata. Często z nimi rozmawiam, doradzam, niektórym nawet pomagam. Kilkunastu ze łzami w oczach wyznało mi, że ta wojna uratowała im życie, że wyłącznie dzięki niej mieszkają na zachodzie, że inaczej wegetowaliby dalej w beznadziei lub nędzy. Poznałem setki smutnych historii. Nigdy jednak nie zrozumiem tego, co wyprawiają ich politycy. A mówię to jako Polak, obywatel kraju rządzonego przez najpodlejszych z podłych, bezczelnych złodziei, oszustów i kłamców, zakałę Unii. Choć wydawało się to niemożliwe, znalazł się ktoś, kto przebił i ich. Ostatnio spieraliśmy się w pewnym gronie, kto jest the best. Wygrał tekst komika, jak to podczas II wojny Ukraińcy ratowali Żydów. To nie żart, tak dosłownie powiedział. Dla mnie jednak królem tupetu pozostaje Melnik, ale nie jego teksty o Polakach, Wołyniu czy Banderze, tylko apel do świata, aby bogate państwa przekazywały Ukrainie, uwaga, 2% swojego PKB. Kozak, co? <laughs> Uczta się Morawce, Bielany i inne kukizomejzy. Tak się robi biznes przez duże B. Temat następny. Wybory w USA. Dziś krótko, bo będzie o tym odcinek specjalny. Dla nas, Polaków, kwestia, kto wygra przyszłoroczne wybory, nie ma kluczowego znaczenia. Ma je za to dla Ukrainy. Szanse na scenariusz grozy na szczęście spadają, bo ich główny wróg, Donald Trump, może w ogóle wypaść z gry. Przegrana demokratów byłaby złą wieścią dla i tak już brunatniejącej Europy oraz fatalną dla Kijowa. Kurek z kasą przykręcony zostanie szybciutko. Pytanie na ile?
Zobaczymy, jak potoczą się prawybory. W 2016 Trump wykiwał po kolei całą republikańską konkurencję, a w finale dzięki Putinowi przekręcił i Hillary Clinton. Teraz będzie mu trudniej, bo DeSantis to nie Christie ani Paul. Ale nie zapominajmy o jego uzbrojonej sekcie szajbusów i kilkudziesięciu milionach wiernych mu protestantów, nietrawiących katolików, w tym Bidena, a już zwłaszcza zalewającej USA katolickiej biedoty i kryminalistów z południa. Trudno też przewidzieć, do czego posunie się Trump, gdyby republikanie go wysadzili. Gość zawinął multum tajnych dokumentów. Ma też kwity na wielu repsów. No i za sobą Putina, który zrobi co możliwe, by jego człowiek wrócił do Białego Domu. Pierwsza prezydentura była Trumpowi potrzebna, by pozacierać pewne tematy i pozarabiać na swoich geszeftach, hotelach, resortach, polach golfowych. Teraz najważniejszy dla niego byłby immunitet, bo pętla zaciska się coraz bardziej. Wychodzą nowe i stare machloje. Trump jak to Trump. Największym zagrożeniem dla niego jest on sam. Ciekawe też, kiedy beknie za naszczucie swojej hołoty na Kapitol, za atak na Amerykę. Atak zaplanowany, zorganizowany, rozpisany wręcz na pokoje. Pamiętacie tamtą małą cwaniarę? Tą ichnią Marikę pędzącą sprintem po schodach wprost do gabinetu Nancy Pelosi po jej laptop? Mało girsę nie połamała. Niczym Beaty w wyścigu do Brukseli po Jurki. A no właśnie. Czy opozycja zajmie się tamtym wyborczym oszustwem, gdy fałszydło za pieniądze Polaków zrobiła sobie prywatną kampanię do Europarlamentu? By the way, z czego płacone są te całe pikniki PiS i obwoźne popisy gluta? Religijni bandyci w Iranie wykonali kolejne egzekucje na irańskich patriotach, w tym wybitnych sportowcach. Dzięki kasie, jaką zarobili od Rosji, ten bandycki reżim ajatollahów znowu dokręca śrubę, znowu morduje hurtem własnych obywateli, znowu policja obyczajowa katuje kobiety za jakieś chusty. A propos, jeśli Konfederacji uda się wykiwać naród, jeśli te pryszczate, przemądrzałe bolki oszukają młodzież i młodzi Polacy, nieświadomi kim naprawdę jest to katonaziolstwo, masowo na nich zagłosują, to ostrzegam już dziś. Polexit i upadek kraju przyspieszone zostaną razy dwa, a Polska będzie nie Iranem Europy, jak zapis, a jej Afganistanem. Konfa to taka sama dżuma jak kaczyści. Ukrainizację Polski i inne szaleństwa PiS zatrzymać powinni normalni, przewidywalna opozycja.
Konfa, która tak wystrzeliła na obronie przed Ukropolem, to zwykła kościelna agentura, mitomani i ekonomiczni kuglarze, nie mający pojęcia, o czym w ogóle mówią. Kompletni dyletanci, blefujący zasłyszanymi teoretykami. Niczym w latach 90. brednie tego ich świra z muchą, gdy kiwał Polaków na bajki UPR. Możecie Państwo to sobie zapisać. Po roku rządów tych mendozów, czy jak im tam, emeryci będą umierać z głodu, strajki trwać non-stop, a Polskę opuści kilkaset tysięcy młodych kobiet. I nie tylko to. Bosak miał swoją szansę, nie skorzystał. Teraz dla stołków skukizują się z PiS i doprowadzą nas do całkowitego upadku. Szczęść Boże i reszta rozmodlonych na zioli z wozu. Nie wy jedni obronicie Polskę przed banderozą. Wracając do tematu, tragedia Irańczyków polega na tym, że ich wielki zryw przypada akurat na wojnę na Ukrainie. Tak jak się obawiałem, nikt im nie pomógł. Całą pomoc świata skupił i skonsumował Kijów. Ciekawe, jak skończy się próba spisienia Izraela przez rozmodlonych świrów, którzy obsiedli Kneset. Żydów wprawdzie mało, ale w kaszę dmuchać sobie nie dają. Co parę dni protesty i hasła typu nie chcemy tu Polski PiS, ręce precz od sądownictwa, ultranacjonaliści i pejsiarze won. A chodzi tam o drobne zmiany. Gdyby Netanyahu spróbował choć 1/100 tego, co z Polską zrobił Kaczyński, już by go nie było. Teraz sprawa najbardziej dla nas chyba przykra. Od jakiegoś czasu zauważam, że część starych znajomych z EU inaczej się zachowuje. Gdy tylko zahaczamy o politykę, zakłopotani zmieniają temat. Oczy otworzyły mi się po ostatnich rozmowach. Coraz głośniej słychać w Europie głosy, że Bruksela powinna machnąć na Polskę ręką i przestać jej bronić przed bandytami Kaczyńskiego. Ba, pozwolić im nawet sfałszować wybory i wygrać, bo to właśnie oni, koalicja ZP i Konfederacji, gwarantuje najszybszy polexit, a tym samym pozbycie się Polski z Unii. Szybkie i bezbolesne pozbycie się ropiejącego wrzodu, awanturnika i oszusta, który ósmy rok zatruwa i rozbija Unię od środka. Do takiego poziomu doszło już obrzydzenie do kaczystowskich zadymiarzy. Co gorsza, coraz więcej Europejczyków obawia się, że PiS do spóły z Kijowem sprowokują wojnę Rosja-NATO, że wywołają trzecią wojnę światową. Na szczęście póki co są to jedynie głosy społeczeństw, nie decydentów. Ale jeśli Bruksela postawi na nas krzyżyk, sprawy potoczą się błyskawicznie. Góra 3 lata i jesteśmy poza Unią. Kolaps gospodarki i finansów publicznych. Kraj opuści multum Polaków, a pozostanie w nim rozrośnięta niczym junta Franco Kaczystowska ośmiornica, ich elektorat, no i bracia Dudy jako wypełnienie po 5-6% etnicznych Polaków, którzy opuszczą kraj. Ale wtedy braci będzie już zdycha, czyli prawie 1/3 mieszkańców. Bo pamiętajmy o piątej kolumnie, banderowcach zakonspirowanych od lat jako Polacy. Są ich tysiące. No i o ukraińskiej agenturze w naszych władzach i samorządach też bogato. I wtedy żegnaj Polsko, po raz enty w historii to samo. Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór, ostał ci się ino sznur. Rachunek za rządy rozmodlonych złodziei z Bóg, honor i ojczyzna na ustach, ten sam co zawsze. Dopóki Kaczyński stąpać będzie po ziemi, dopóty grozi Polsce olbrzymie niebezpieczeństwo. Lechowi wojny Rosja-NATO nie udało się ostatecznie wywołać. Teraz jego dzieło kontynuuje brat, podpalacz Europy. A on, aby zachować władzę i uniknąć odpowiedzialności za zbrodnie, nie cofnie się przed niczym. Z wciągnięciem Polski w wojnę włącznie. Pamiętajmy o tym jesienią. Zapyta ktoś, no dobrze, ale dlaczego oni to wszystko robią? Dlaczego? Z miłości do Polski, a konkretnie do publicznych pieniędzy, do władzy i bezkarności, dla siebie i swoich rodzin. Banda Kaczyńskiego ściąga na Polskę krok po kroku największą tragedię po 39. Wkrótce prowokacje na naszej wschodniej granicy nasilą się. Dotąd będą prowokować i szczuć na Rosję i Białoruś, aż ktoś nie wytrzyma i odda. Niby to tylko prymitywne zagrywki pod stan W, aby utrzymać władzę, ale to PiS, czyli tylko kwestią czasu jest, kiedy coś sprowokują na granicy z Białorusią. Dziś szczują na Wagnerowców, atakują ich słownie, a jutro będą robić jazgot na cały świat, że ktoś śmiał im odpowiedzieć. Tymczasem cuda to dzieją się na innej granicy. Jeden ekscelnik już przed laty powiedział mi pewne prorocze słowa. Zobaczy pan, granica z Rosją będzie dla Polski bezpieczniejsza niż ta z Ukrainą. Ech, aby do wyborów. A propos wyborów, gdy na mównicy z hasłem z miłości do Polski zobaczyłem gluta w kepi z orłem, sądziłem początkowo, że to jakiś mem, jakieś jaja, a oni naprawdę do tego się posunęli.
Największe złodzieje w dziejach Polski, zamiast chodzić kanałami, dalej wożą się w biały dzień po kraju, dalej brylują, jakby nigdy nic, w Sejmie, w Senacie, w mediach. Złodziej z Wrocławia, którego Unia złapała za rękę na najbardziej bezczelnej kradzieży w jej historii, Jumak, którego pazerność kosztowała Polskę wizerunkowe i ekonomiczne straty liczone w setkach milionów euro, nadal puszy się i buja od studia do studia. Złodzieje plecaków i kontenerów PCK dalej w Europarlamencie. Gdy elity Kaczyńskiego krążą po PE, inni dyskretnie pilnują swoich butów, odzieży, plecaków. Obrzydzenie do kaczyniaków jest tak wielkie, że kosztuje to nas jako kraj miliardy. Wszyscy tam wiedzą, kim oni są, jakie kłamstwa wygadują na temat Unii, jak szczują, jaką sieją nienawiść, jednocześnie chciwie kasując od niej co miesiąc tysiące euro. Wiedzą, co ci bandyci zrobili z Polską. Na wylot znają też ich kanty wobec Unii, jak choćby ten z Turowem. Podobnie w kraju Bielany, Mejzy, Sakwy i setki im podobnych. Po wyzwoleniu, jeszcze zanim dostaną wyroki, suweren powinien zobaczyć w TVP nowy serial Jak oni kłamali i kradli. Prawdę o bandzie Jarosława K. A to wszystko z miłości do Polski, czyli do naszej kasy. Złodzieje Kaczyńskiego w 8 lat dokonali dwóch największych kradzieży na Polakach w dziejach. Pozbawili nas miliardów euro z Unii, a na aferę paliwową, największą polską aferę ever, czyli zbójecko zawyżane ceny paliw od roku 2016 do dziś, okradli Polaków na drugie tyle i okradają dalej. Ceny non-stop sztucznie zawyżane. Bywały miesiące, że i 2 zeta na litrze. Gdyby PO i PiS zamieniły się okresami swoich rządów, gdyby to nie PiS, a PO rządziła w czasach najlepszej koniunktury, gdyby to za Tuska baryłka ropy kosztowała nie 144 dolary, a 26, jak za Szydło, Polska byłaby dzisiaj na poziomie Włoch. Pieniądze z Unii w jakiejś części odzyskamy, gdy PiS straci władzę, gdy skończy się nieustanne plucie na Unię, oszustwa i kanty. Ale pieniędzy, z których okradli naród, odzyskać się już nie da. Statystyczna rodzina okradziona została na samych tylko cenach za paliwo, gaz, węgiel, prąd oraz związanych z nimi cenami jedzenia i usług na kilkaset tysięcy złotych. To wszystko z miłości do Polski.
Łajdak, który podpalił naród i zasiał nienawiść Polaka do Polaka, ma czelność bredzić o miłości. Kanalia, przez którą zginęli Labuda, Lepper, Adamowicz i prawie 100 innych osób. Łajdak, który za publiczne miliardy nakazał przerobić telewizję państwową w swoją partyjną szczujnię na konkretne osoby, teraz już osobiście podżega do mordu na Donaldzie Tusku. Tak, do mordu. Słowa o wrogu narodu wypowiedziane publicznie w takim kontekście to właśnie podżeganie do fizycznego ataku, do linczu na nim. Do mordu de facto. Wszyscy widzieli, wszyscy słyszeli. A ten podły karzeł miał jeszcze czelność powiedzieć, że to były, cytuję, potrzebne słowa. Zobaczymy, czy taki hardy będzie po wyzwoleniu. Na koniec wreszcie coś pozytywnego. Jeszcze kilka bandyt z PiS, jeszcze kilka ich afer zostanie dobrze nagłośnionych i ruszy efekt śnieżnej kuli. Zobaczycie Państwo, co zacznie dziać się od dnia, w którym pęknie niebo. Dnia, w którym pierwsi kaczyści, by ratować własną skórę, zaczną sypać. A jest co sypać. Im wyżej w hierarchii, tym większe bagno. Zobaczycie, co wydarzy się, gdy pierwszy oprzytomniały lub skruszony pisowiec opowie Polakom prawdę o Kaczyńskim i jego bandzie. Opowie to z miłości do Polski.